Witam w niedzielę, którego to już 26, zdaje się. Tak, 26 czerwca. I u nas wreszcie wielka ulga od gorączki. A wy? Tak chcieliście iść. No to idźcie, Augustik. Nie chowaj się tam za kwiatkami. I nawet Leoś jest. Gdzie ty, Leoś, chcesz wejść? Gdzie ty chcesz wejść? Jest około 18, chyba dokładnie 18, bo słyszę, że kościół wybija. No i co? Nie bardzo w taką pogodę. Chcesz, gadułka, do domu iść? A ci się schowali pod schody. No mądrze w sumie. Witam Was w poniedziałek, 27, tak? Czerwca jeszcze. I tak naprawdę nic nie mam za bardzo do pokazania, ale zobaczcie, jakie jest przepiękne niebo. Ja dzisiaj cały dzień pracowałam w ogrodzie i też w ogródku z przodu domu ogarniałam. I teraz już jest wieczór. Jest tak cudne światło, że poleciałam do domu, chwyciłam za kamerę i mówię, nakręcę to. Tylko że niestety ta budowa cały czas. Pięknie. Zobaczcie, jak tutaj u nas z boku domu jest zarośnięte. Te fioletowe dzwonki są piękne. Strasznie dużo poogarniałam dzisiaj. Wypieliłam tutaj ogród. Także od czasu dzisiaj, kiedy wstałam, nie wiem, 9:30 wstałam, to zabrałam się tutaj za ogród. Więc poplewiłam, jak widzicie, tam już są kwiatki na ziemniakach. Poplewiłam, ale nic z tych truskawek. To jest chyba gówniana ziemia. I te truskawki, które wyrosły, to od razu wiewiórki je chwyciły. Tu mam trochę ogórków. No i tak. Pomidorki niedługo już będą. Wyrwałam też rabarbar i nowy rośnie i będzie robił nalewkę. Zobaczcie na ten krzak, na ten perukowiec. Ależ on jest cudny. Także taki mój dzień. A tu jeszcze jest topinambur.
Zobaczcie, co zrobiliśmy przed weekendem ptaszkowi. Taką izolację. Zi mówi, ściągnij ten ręcznik, dlatego że ciemny to jeszcze przyciąga bardziej ciepło. No dzisiaj akurat jest taka temperatura, nie wiem, z 20, jest bardzo przyjemnie. Ale tak mu zaizolowaliśmy. Więc miejmy nadzieję, że jest o wiele lepiej. Ale piękne to niebo. Właśnie ta cudna godzina. Więc tak jak mówię, w tym ogrodzie tutaj mało co rośnie przez ten mój ukochany cedar, ponieważ on robi kwaśną ziemię, także nie wiem, co mogłabym tu ewentualnie nasadzić, jakieś hortensje i co tam jakieś inne rośliny, co lubią kwaśną, ale raczej warzywa nie lubią kwaśnej ziemi, więc jest jak jest, ale niech tam będzie. A tam szylkretka siedzi w oknie. Szylkretka siedzi w oknie z mączką. Mączki nie widać, bo ciemna. Mączka z lewej, szylkretka z prawej. Więc dzisiaj bardzo dobry dzień do robienia w ogrodzie, bo nie było za bardzo słonecznie, tylko takie przebitki i nie było też gorąco, także perfekt. Cieszę się, że zrobiłam, bo już miałam to zrobić z tydzień temu. Jeszcze teraz trzeba podlać. Zaraz muszę robić kotom kuwety, bo jutro śmieci odbierają i zaraz będzie koniec dnia. Ale w międzyczasie jeszcze dodałam filmiki, więc naprawdę się nie nudzę, jak widzicie. Na ulicy tyle ludzi się mnie pyta, czy wiem, kiedy oni to skończą. Niestety nie wiem, czy oni to nawet wiedzą. Wymyłam też tutaj beton tą taką maszyną pod ciśnieniem. U nas to się nazywa pistolet wodny, no ale to nie jest to, co dzieci się bawią, tylko ta maszyna właśnie. I umyłam też tu nasz garaż. Ja to tak nazywam szumnie garaż, ale to jest, wiecie, taka szopka plastikowa. Nikt tu samochodu nie trzyma, no ale Zi trzymał skutery. Więc zobaczcie, jest wielka różnica z tym, co było. No i też wysprzątałam tu wzdłuż domu, bo od tego dębu takie gówna odpadają, tak jakby wąsy i to wszystko tutaj ląduje, ale już chyba skończyło to się. I też zrobiłam trochę tutaj z przodu.
Znaczy Z tutaj zrobił, ale ja później sprzątałam po tym. Chociaż mi zostawił tą kosiarkę i ja później jeździłam, poprawiałam po nim. Jeszcze nie jest perfekt, ale już jest o wiele czyściej. Było pełno liści i wszystkiego. No i ta część też została skoszona wreszcie. Waliłam jakieś dywaniki, bo śmieci będą jutro rano z mojego Mercedesa starego, którego już nie mam. Nie mają po co się walać tam w garażu. A ten koszek cudnie mi tutaj kwitnie. Najlepiej ze wszystkich. No tutaj tak to się prezentuje. Boże, ale jestem padnięta. Jak ktoś mi powie, co ty robisz, jak nie pracujesz? Kurde. Zobaczcie jeszcze, jak ładnie już moje róże rozkwitają. Już niedługo przekwitną. I będzie po różach. Ale widzę, że te różowe zaczynają kwitnąć. Te, co normalnie kwitną w lipcu. No już prawie lipiec, także dobrze kwitną. Te, z którymi się biłam niedawno i wycinałam ich tyle. To bardzo brzydko wygląda, to srebrne i ta gąbka, ale niech tam będzie, dopóki ten malec się nie wychowa. No i tak. Co dziuby powiecie? Chcesz już wejść do domu? Ty już byłeś cały dzień na dworze, ale gadułka nie. Nie, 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 nie. Chodź wtedy. Chodź, Tyciuk. No i mamy wtorek. I zobaczcie, rozkwitły mi pierwsze nasturcje tutaj. A u nas dalej nie padało. Ale muszę wam się pochwalić, kochani, bo stuknęło mi właśnie dzisiaj 2 miliony wyświetleń. Także mam teraz 2 miliony chyba 119, czy tam kilka więcej wyświetleń. Zajęło to trochę czasu. No bo wiecie, niektórym youtuberom pół miliona za taki oto zwykły filmik wpada przez kilka dni. No ale ja niestety musiałam bardzo długo na to czekać, bo aż no, ponad 5 lat. Bo wiadomo, że moje filmiki, takie tematy, które ja poruszam, głównie o zwierzętach, nie mają tak wielkiej oglądalności, jak na przykład czyjeś vlogi, gdzie pokazuję swoje codzienne życie. Ale i tak bardzo się cieszę, ponieważ no, 2 miliony dla mnie jest to już taka liczba dosyć imponująca.
Ale cudnie. Wiem, że pokazywałam to kiedyś, ale na żywo jest lepiej niż w aparacie. No więc bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim moim stałym widzom. Wiem, że inni youtuberzy non-stop się reklamują na Facebooku, na Instagramie, a zakładają jakieś grupy. A ja jestem old fashion, starej daty. Także ja tego nie robię. I może dlatego nie mam aż takich wyników na tym kanale, bo dalej uważam, że moje filmy nie są gorsze, przynajmniej od dużej reszty tego, co widzimy na YouTube. To nie są jakieś mega informacyjne filmy, ale służą właśnie do relaksu, żeby się odprężyć, zobaczyć piękne zwierzątka, piękny ogród, znaczy mam nadzieję, że piękny, no mi się podoba. Posłuchać śpiewu ptaków, no i tego typu rzeczy. Patrzę, ile jest tutaj szyszek na tej choince, kurczę. Dlatego tyle było szyszek na dole, bo strasznie jest ona zaszyszkowana. Nie wiem, czy to znaczy, że będzie zima znowu ciężka. Znaczy ta nie była ciężka, ale czy kolejna będzie ciężka? Możliwe. A tutaj powiesiłam ten koszyk. Chciałam powiesić tak w zasadzie tu z przodu, ale stwierdziłam, że jednak nie, no bo tu wiewiórki wskakują na ten karmnik i mi jeszcze rozwalą kwiaty. A tutaj mam kwiatki dziwaczki, tylko że one są bardzo malutkie. Moja mama mi wysłała nasiona i mówi, musisz tam zasilać, to one będą duże. Ale nie wiem, na razie są małe. Muszę zrobić jakiś mały research, co one lubią, czy tylko ten zwykły pokarm do kwiatów i muszę je przesadzić do większej doniczki. One są bardzo takie kruche, ja się boję, że na przykład gdzieś pojedziemy na dwie noce i ja nie podleję na czas i one mi tu zdechną. Także nie wiem, one mi przypominają bardzo ziemniaki z wyglądu. No zobaczcie, czyż nie wyglądają jak ziemniaki? Trochę, prawda? Nawet ten kwiatek. Tu już mi ziemniaki kwitną. Ostatnio znowu przycięłam tak mega winogrona, te wszystkie, które w górę wypuszczały, no właśnie tego typu. Wycięłam.
Bardzo dużo wycięłam. No i wtedy winogronka są już większe. O kurczę, jaka tu już jest wielka kiść. Ale nie ma tyle, ile miałam w zeszłym roku, bo w zeszłym roku miałam aż 5 kilogramów. Jeden z tych basketów powiesiłam tu. Mam nadzieję, że nie będzie za słonecznie, bo to są niecierpki. One lubią raczej cień. Tu mam drugi, będę obserwować. Jeśli temu się pogorszy, to go przesunę w cień, a powieszę tam na przykład ten koszyk. Widzę, że bluszcz troszeczkę odżył, bo go podlewam znacznie mniej. I taki perfekcyjny dzień. Temperatura jest 24 stopnie, także jest bardzo, bardzo przyjemnie, nie ma tego upału. No dobra, żegnam się. Chciałam tylko zrobić właśnie taką malutką update i jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję za te 2 miliony wyświetleń. Pozdrawiam wszystkich. Buziaki. Pa!